Ej, chłopie, czego nagrywasz ten pociąg WOŚP-u?
A przeszkadza to panu w czymś?
Tak, przeszkadza mi.
Bo co? Specjalny pociąg WOŚP-u z okazji trzydziestej trzeciej edycji tej imprezy znajduje się właśnie na stacji Gdynia Główna. Jak wygląda ten pociąg? Co w sobie zawiera? Zaraz wam to wszystko pokażę. Czy może ukrył się tam Jurek Owsiak? Przekonajmy się. No i proszę państwa, ja już na właściwym peronie, za mną tutaj dwa czeskie nurki. No i czekamy na zmianę lokomotywy.
Długo moc zbierały, ale jakoś z werwą ruszyć to już nie chciały.
Czekamy na, na nową lokomotywę w pięknej okleinie. Pożegnaliśmy właśnie nurki, odjeżdżają sobie w świat, no i czekamy na nową lokomotywę, która zaraz się podstawi. Tutaj za mną zobaczcie naprawdę bardzo duże zainteresowanie tym oto pojazdem, no ale co się dziwić, no to jest naprawdę prawdziwy rarytas, tylko raz do roku taka szansa. Proszę Państwa, Gryfinek już znajduje się za mną, zaraz właśnie tutaj wjedzie, zobaczcie, tutaj wielkie już oczekiwanie na peronie, na tą właśnie wyjątkową lokomotywę. No i zobaczcie, już właśnie mnie mija naprawdę piękny tutaj pojazd, zobaczcie, kolorowy, wystrojony, klasa sama w sobie, wow, no robi wrażenie, co by nie mówić.
A tutaj coś dla prawdziwych miłośników kolei. Krzychu nagrał dla Was ujęcie z drugiej perspektywy, gdzie Gryfin podpina się pod stojące i oczekujące już na niego wagony. Zobaczcie tylko, cóż za gracja, maszynista naprawdę się popisał, bo wagony nie zostały przesunięte nawet na centymetr, co niestety czasami się zdarza. Jestem niezwykle ciekawy, jak podoba Wam się ta okleina. Czy jest spoko, czy może nie w Waszym guście. Koniecznie dajcie znać w komentarzu.
Drzwi otwarte, a więc przekonajmy się, co czeka nas w środku. No i witamy z pociągu WOŚP-u. Krzychu, powiedz nam, co mamy w pierwszym wagonie?
W pierwszym wagonie mamy wagony typowo przedziałowe. Jest to typowy wagon, gdzie jest też drużyna konduktorska i chyba...
Dokładnie tutaj.
Tak, i to jest chyba dokładnie wagon taki dla normalnie pasażerów. Zobaczymy, co dalej skrywa nasz skład, bo kolejne wagony będą jeszcze ciekawsze.
Tak, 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 no. Dokładnie tak, no bo to jest na razie pierwszy taki zwykły wagon, ale co będzie dalej? Przekonajmy się. No i proszę Państwa, taki standardowy sześcioosobowy przedział. Ładny, zadbany, czyściutki, zobaczcie.
No i proszę Państwa, drugi już wagon. Zobaczmy, co tutaj mamy ciekawego. Też przedziały sześcioosobowe, ale może coś jeszcze. Jest, ale... Tutaj zobaczcie, dla dzieci przewidziane takie atrakcje, bardzo fajne balony. Zobaczcie, maski. Naprawdę widać, że tutaj P K P i WOŚP zadbało. Tutaj zobaczcie, strefa zdrowia numer cztery. Można sobie zbadać wzrok. Tutaj zobaczcie, kolejna strefa zdrowia już numer trzy. Mamy tutaj konsultację z psychologiem i onkologiem. No i tutaj jakieś, zobaczcie, maszyny. Tutaj strefa zdrowia numer dwa. Zobaczcie, są warsztaty edukacyjne. I tutaj zobaczcie, strefa zdrowia numer jeden, badania profilaktyczne. A teraz zobaczmy, co znajduje się w wagonie numer trzy. Prawdziwy rarytas na polskich torach, a więc wagon konferencyjny. Naprawdę prezentuje się tutaj wspaniale. Zobaczcie, mamy też tutaj takie jakieś tutaj suweniry. Czy to dla nas? Raczej wątpię.
Jak się później okazało, było to ogólnodostępne dla wszystkich zainteresowanych pasażerów. Zobaczcie tylko na tą szatę graficzną, która uważam, że jest naprawdę wykonana wspaniale. Jeżeli jesteście ciekawi, co znajduje się na, na tych grafikach, to sobie przystopujcie, przeczytajcie. A tutaj zobaczcie już mapa Polski z zaznaczoną trasą naszego pociągu.
No i opuszczamy wagon konferencyjny, który żegna nas potężnym telewizorem i przenosimy się już do kolejnego wagonu. No i przechodzimy już do wagonu bezprzedziałowego. Jest to wagon jak najbardziej zwykły, powszedni, taki, który znacie na pewno na co dzień.
Zobaczcie, na fotelach znajdują się właśnie te suweniry, które Wam wcześniej pokazałem, więc ja sobie właśnie pozwoliłem jeden wziąć.
No i słuchajcie, kolejny wagon też jest bezprzedziałowy, tutaj nic nadzwyczajnego, nic nowego, ale no wiecie, no normalne wagony też w tym składzie muszą się pojawić. No i niestety, jak to mówią, P K P to opóźnienia, no tak jest też w przypadku pociągu specjalnego niestety. Na temat WOŚP-u możemy mieć bardzo różne opinie, wiadomo, jedni wspierają, drudzy hejtują, drudzy nie lubią, ale mówię, nas tutaj interesują tylko pociągi, dlatego my właśnie tutaj chcieliśmy wam zaprezentować ten pociąg. Krzychu, opowiedz nam o trasie przejazdu.
Jesteśmy w specjalnym pociągu WOŚP-u, który P K P Intercity uruchomiło na kolejną edycję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pociąg wyruszył z Helu, a jego stacją końcową jest Warszawa Stadion. Dość nietypowo, bo pociągi międzymiastowe, wojewódzkie nie zatrzymują się na tej stacji, więc jest to ciekawym aspektem.
Tak, dodatkowo też nie zapominajmy o tym, że wyruszył również bliźniaczy pociąg ze stacji Zakopane, który też dojedzie do Warszawy i tam te dwa pociągi się spotkają. No proszę Państwa, P K P robi co tylko może, bo już minuta opóźnienia.
Lokomotywy w okleinie to nie jest zbyt rzadki widok na polskich torach, ale proszę Państwa, wagony to już jest prawdziwy rarytas.
A tak, proszę Państwa, prezentuje się wagon konferencyjny widziany z zewnątrz.
My się z Wami żegnamy. Pociąg z WOŚP-u właśnie rusza ze stacji Gdańsk Główny. Dojedzie, tak jak już właśnie wcześniej mówiliśmy, do Warszawy. Oby mu się jechało bardzo dobrze, szczęśliwie, bez żadnych opóźnień. A my dziękujemy Wam za oglądanie tego materiału. Krzysztof?
Subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w kolejnych specjalnych materiałach dla Was.
Dokładnie tak, słuchajcie, czy dajecie na WOŚP, czy na Republikę, czy na Caritas, i tak Was szanujemy, kochamy Was widzowie. Wszystkiego najlepszego, trzymajcie się, miłego dnia, siema, cześć, pa!
A na tym kanale kochamy kolej i to jest najważniejsze.
Dokładnie tak, kolej jest najważniejsza w tym wszystkim, pamiętajcie, ponad podziałami i tyle, siemano!
Siemano.
Jako bonus do tego materiału, pozostając w tematyce Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, chciałbym Wam zaprezentować najciekawsze moim zdaniem aukcje związane z koleją.